Sram.
Witam was, widzowie, w drugim odcinku z serii Rozwojowe Gospodarstwo.
Nagrywa.
Jak widzicie dzisiaj, no, mamy tyle samo kasy cały czas, no, prawie. Dzisiaj też jadę do sąsiada, muszę od niego siewnik pożyczyć do kukuryny, bo dzisiaj też siejemy kukurydzę, mam nadzieję, że jest pełny, bo my nie mamy żadnych nasion oczywiście. Dobra, wyjeżdżamy. No, sąsiad jedzie.
Ej, Paweł,
No.
to jak coś, to się po prostu pusty, to możesz sobie wszystko nasypać, nie? To nawet też możesz tam w gadu na szabie jedzie.
No. Dobra. Będzie zajeżdżony. O, stoi siewnik, dobra. O, będzie chyba ciężko forterą. To zobaczymy jeszcze. Będzie różnie. Kurczę, ty. O, cień czego? Tych. Nie mam tych, jak to się nazywało. Cięgna dobrego nie mam, ty. Pojta, widzowie. Ja, czy pojta. Ja zostawiam wam tą kamerkę i ja idę po cięgno. Dobra, czy płyty już pewno mam. Dalej, o! Jest. Mam tutaj dobre cięgno, bo musiałem wziąć dobre cięgno. Gdzie ten sąsiad mówi, że on ma te? Ma te. Te granule? Gdzie on je ma? Gdzie on go że jemu? Już żem zapomniał już. Dziś powiedział, że dziś mu, ale ja nie usłyszałem, no i teraz będę się błąkał po jego gospodarce.
Halo, halo, Sibi, Kuba, słyszysz mnie?
Mhm.
Weź powiedz Pawłowi, że ja nic nie mam do nawozów, nie? Ani nic.
Halo, Sibi, Paweł, Paweł.
Halo.
Ale tu tam sąsiad mówi, że on żadnych nawozów nie ma. Ani nic.
No to czym my będziemy się, jak my nie mamy nawozów?
Jak nie mamy?
Nie mamy żadnych nawozów ani nasion.
Nie.
Dobra, to czekajcie, ja wam robię cięcie. Niedługo się widzimy. Dobra, widzę, już jestem. Już. Ten nawozy, mamy tu wszystko. To poczekajcie, bo ja muszę awaryjki załączę, bo muszę tą klipkę zamknąć. O. O. Klipka zamknięta i jedziemy. Siema, Marianek.
Sąsiad, ty nie blokuj ruchu.
Jedyna widzowie.
Tylko.
To, że go silnika nie da się bardziej zużyć, ale okej. I rura. Tylko Kuba!
Co?
Uważaj tam, bo jest rów. Na tych dwóch łąkach.
Kolejna twoja rozczochrana.
No, mam nadzieję, żeby zaraz nie było, że Paweł zawraca się po linkę.
<clears throat> No jakbym się chociaż bali, to by im tak wyjechał.
Bo jak tak będzie, to ja nie idę po linkę. Nie jadę w się. Ale rzepaku dużo mamy. Coś dzisiaj widzę, za dobrze idzie tym zatorem.
No to było lepiej tego nie mówić, nie? Dobra. Powiedziałeś to. Już co?
O, sąsiad zbełkował sobie. Zbałtował.
Blokował.
Stresował.
Presował.
Teraz spresował. Mogę już tu wjeżdżać na tą łąkę, ten, który ty robisz?
No. Tylko naokoło nie można. Nie?
To robisz naokoło?
No i wiesz co? Nie, jeździ, albo dobra, naokoło jedź. Ja ci tu zrobię. Żebyś naokoło pojechał.
O.
Nie rób ściemy.
Idzie Verona. Idzie Bugatti Veyron. Oho, chyba nie idzie jednak.
Co?
No, chyba coś powiem ci tak, że stoi.
Ale co stoi?
Fortera, o jednak nie.
No, no i stoi Fortera.
No jak zjechać do tego rowu i chcesz wjechać do tego rowu, żeby było takie wyciąganie, to się nie dziwię, że ona stoi. Musisz, tam trochę musisz zostać uprawione ziemi niezasianej przy rowie, bo ty tam zahaczasz do
Poczekaj, ja to dam radę, panie, opuszczać, podnosić.
O kurde, jak dymi.
Trochę dymi to Fortera. O Boże, na niebiesko kopci.
O.
Uch.
No on trwa.
Najgorsze koło tego rowu. Ale tu będzie akcja koszenie kukurydzy, nie? Poczekaj, mam nadzieję, że to jest kukurydza dobra, bo by było. No ty, Fortera! Fortera! O kurde. O panie! O jednak nie o panie. O panie! O panie!
Jo.
Mówię ci, żebyś nie siał tego przy samym rowie.
Poczekaj, bo ja to zrobię.
No ale nie siej przy samym rowu, bo ty debilu się wpierdzielisz, to potem będzie musiał przyjeżdżać go po sąsiad i debil, jak
Na spokojnie, twoja rozczukrana, dam radę. Tu trochę górka, to ściągnie, to wyjadę. Ten, nie sąsiad, tylko Kuba.
No.
Daj Boże, że mokro tutaj nie jest. Bo już bym siedział.
Jak ty chcesz, że dzisiaj coś nie wiem, to będzie cud chyba.
No, no by tu już się utopiła, jakby było mokro. Kurde, wiedziałem, żeby łyżkę wziąć.
Po co ci łyżka?
A wiesz, po co mi łyżka?
Co?
Że jak się utopię, czy na jakimś cieniu właśnie o tak do rowu, żebym miał się jak wypchnąć. Idzie Werona chyba.
Najgorsze to koło tego rowu i ciu. Ale później to pójdzie już gładziutko.
Zaraz się przyczepimy i będziesz coś innego Forterą robił, a nie będę się... Tak. Widzę, że Fortera to tak...
Patrz, no już zaraz koniec. Tylko najgorsze później drugie pole znowu.
Kurna mać, psy szczekają.
Jakieś psy tu szczekają chyba.
No mówię ci, kurna mać.
O. Kurde. No i patrz, jak ładnie zasiałem. Idzie jakoś, widzowie, to.
No, jestem, bo ja psy przepłoszyć.
Kuba, widzisz, jak idzie?
O! Przyszła kasa za tego, za dzierżawę. Za opłacenie dzierżawy.
Co?
Przyszła kasa za opłacenie dzierżawy.
Mhm. A co teraz będziesz właśnie robił?
Poczekaj.
Co?
Poczekaj, bo źle w papierkach porobiłem. Poczekaj.
Jakieś synchronizowanie jest jakieś, widzowie.
No co widzowie, no nie ma co dużo.
A, danych z silnikiem Fortery, a.
Widzowie, nie ma co ukrywać, to problemy techniczne to co.
Weź odjedź!
Dobra. Dobra.
Jedź kosić tą dzierżawę.
Dzierżawa. A, no właśnie jadę. Dzierżawa opłacona. Miałem opłacić dzierżawę.
2 godziny później. Zobaczymy, czym jest saldo. Sąsiad, jesteś na CB?
O, chyba nie ma go. Chyba nam sąsiada ukradli. Rura!
O, halo sobie jest wreszcie. To weź na chwilę nagrywanie, wyłącz i chodź do mnie.
Dobra.
Czekaj.
Dobra, widzowie, już jesteśmy po cięciu. Musiałem cięcie zrobić, widzowie, a i dalej siejemy. Opór frysz. Boże, jak ta Fortera kopci, nie wiem, czy zaraz uszczelki nie wypluje. Kuba,
No to wysranie w chuja.
Weź może przywieź następną uszczelkę.
Przecież my nie mamy na...
O kurczę, to będzie widać, jak szczeli uszczelka.
A mnie sąsiad nie proś.
<laughs> Sąsiad! Przywieziesz?
Wystarczy, że ci siewnik pożyczyłem.
No to oddam ci kasę za tą. O Boże, jak leci tą uszczelką, oddam ci pieniądze za ten, za uszczelkę.
A to 2 miliony taka uszczelka kosztuje, nie?
Mhm, to na pewno. To na pewno do Fetora. To jest klątwa parczewska.
To jest rzadki egzemplarz, a po drugie to ten Zetor ma na sobie...
Ty, ten, sąsiad.
Nie.
A ty nie słyszałeś, że my kupowaliśmy tego Zetora z Parczewa?
Jak my mieszkamy w Parczewie, ty debil.
Nie, z Zichów.
Ale przecież obok Parczewa to jest.
No, to kupowaliśmy z Parczewa tego Zetora.
Mhm.
A Ziechów to jest podróba Parczewa. Już większa.
Większy Parczew.
No.
I to ja belki do tej kiszonki tutaj będę zostawiał, będę przyjeżdżał.
Dobra, dzięki za belki wtedy.
O ty gnomie, ty jeden, ty.
Żartuję. Patrz to, jak stanie go na.
Ja widzę sąsiada, jak tam Holandem katuje.
Co?
Bo ja widziałem sąsiada, jak tam New Hollandem jechał.
A ja nie widziałem, bo ja się kapiłem na mojego Fajtora. Fajtora.
No to na opór, no, czasu nie ma.
Dlatego po fermenta się kapiłem.
Jutro mam 5 beczek po fermentu do wywiezienia. Nie, 20 beczek po fermentu. I nie wysiądę, dopóki jutro nie skończę.
Ej, chłop, następny dzień. Pierwsza beczka po fermentu. No chłopaki, ja nie chcę przeklinać, ale stoję, no zapalił się stop i nie jedzie dalej. I koniec. Zadzwoniłem po serwisanta, mówię, żeby przyjeżdżali, bo inaczej to nie siądzie.
Ale nie no, na serio, widzowie, w następnym odcinku zobaczycie akcję po ferment. W następnym odcinku będzie akcja po ferment.
Nie się nie izolujcie, ale po ferment to jest tylko z biogazowni.
Nie wiem, czy ten, czy... Jak leci tym Tomciu Hollandem?
Co? Przecież ja tylko 25 na godzinę.
No nie, wcale nie jechałeś 50.
No to ja 40 jechałem.
Co?
To ja 40 jeżdżę.
Ale nasza jest starsza kosiarka niż twoja, sąsiad.
Moja z 20.
Ale widzowie, zobaczcie, w następnym odcinku akcja po ferment będzie z Zetorem.
Ale ja ci mówię, że po ferment to jest tylko z biogazowni, a my biogazowni nie mamy na wsi.
Sąsiad, Kuba, po ferment się weźmie z sąsiedniej wsi, z Parczewa.
Ten po ferment to chyba będzie wozić kilkanaście dni, jak to będzie.
Jest opowieść o chłopie, co zaorał całą Danię, ale będzie o mnie opowieść, że ja zalałem cały Teksas szambem. Jezu, zaraz to skosisz.
No przecież to mało.
Mława, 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 mława.
Zapomniałem, że to dzierżawa, a potem będzie, że trawa nie chce rosnąć.
Mam nadzieję, że będzie dużo pokosów chociaż w tym sezonie. I robimy w ten, w owijane.
No.
Ja kolejny pokos siana robię.
Kuba, my w ten, w owijane teraz robimy belki, a następny pokos w siano.
Te belki, które teraz są robione i były robione, to owijane, a kukurydza no to będzie prawdopodobnie wszystko będzie szło na kiszonkę.
Kuba, te belki, co teraz tam będziemy robić na tej łące, teraz kosisz, to owijane belki.
No wiem.
A w następny pokos to albo siano, albo sama trawa.
Nie, no następny pokos to wszędzie siano. A nie, mam tylko jedną łąkę.
To siano będzie. Następny pokos.
Tam jedna łąka jest trochę mała w sumie. Znaczy,
Ciul w to.
Mamy dużo zapasów tamten.
Najwyżej może się do mojego znajomego pojedzie.
Bo on tam oferował mi też dzierżawę albo kupno. I co ty na to, żebyśmy od niego wzięli dzierżawę, ale to będzie już taka duża łąka.
Ja tam mam dwie dzierżawy, tam kukurydzy będzie.
No ja jedną dzierżawę, to jest jeszcze ta dzierżawa, na której koszę, to jest ta dzierżawa.
Ej, Kuba, to co ty na to, żebyśmy pojechali do tego mojego znajomego, obejrzeli tą łąkę?
Ja. Czekaj, bo mi na razie Samaszka szwankuje i nie chce kosić.
Albo chociaż ja bym pojechał do tego znajomego i obejrzał tą łąkę i bym na przykład wziął w dzierżawę i następny odcinek by były sianokosy. Znowu.
Nie no, takie trzy odcinki sianokosy.
No, może być. Znaczy to by była taka duża łąka, gdzie może by nam zeszły nawet tam dwa odcinki. Z dwa odcinki max by nam zeszło.
Ta łąka jest jakaś nierówna, bo Samaszka nie chce kosić.
Co jest z tą samaszką nie tak?
Nie chce kosić.
O Boże, to teraz najgorszy klin. To jest klinowskie pole, tak my to nazywamy, widzowie. Albo klin. Żeby do rowu się to nie wwalić, widzowie, bo będzie kaplica. Ale żeś poszedł tam. Mam nadzieję, że się tam nic sobie nie stało.
Oprócz tego, że parę
Dej, Kubuś! Dej Boże, że tak otworzyłeś szybę, bo prawie wybiło ten. Prawie by po szybie było. W porterze.
Proszę, nie wypadnij, bo cię zabiję, Belko. Ty szmato, zawiesiła mi osiemdziesiątkę.
Kurczę, SMS-y mi tu przychodzą, widzę, na telefonie nie można już normalnie robić w polu. Boże.
O kurde. Droga była, broniła już.
Boże, jak poszedł tym New Hollandem.
Dobra, raz się żyje.
Uważaj.
Belka ledwo się trzyma, ale jedziemy, nie?
No i klin teraz robię. A poza odcinkiem widzę, zasieję tamtą drugą łąkę, widzę, ja poza odcinkiem zasieję, bo za cholerę nie chcę mi się tego siać teraz na odcinku. Więc tamtą łąkę poza odcinkiem zasieję już, widzę, bo nie chce mi się teraz już na odcinku siać, nie chcę nerwów tracić z tą Forterą.
O matko boska.
No i też poza odcinkiem pojedziemy na tą dzierżawę. Ale nie wiem, czy już nie pojadę Forterą, albo nie wezmę New Hollanda i nie pojadę tą z kosiarką od razu. Albo z Forterą z kosiarką od razu nie pojadę, bo będzie najszybciej. Wtedy, bo on powiedział, że jak już się zastanowimy, to że od razu papiery podpisujemy i można kosić od razu. Więc w sumie to taki plus. Najlepszy plus, więc może się uda załatwić dzierżawę. No i już ostatni pasek. Łe! Powiem wam tak. Idealnie wystarczyło nasion, nie? Dobra, to zaraz będziemy kończyć odcinek. Dobra, już sobie podjadę tutaj. A, jeszcze tutaj muszę dosiać, no. No. Widzicie, widzowie. Nie chcę tu ryć. Sąsiad!
No.
Widzisz, jak ja ryję?
Nie chcę widzieć.
Poszedł tym New Hollandem. O Boże! Jaki uskok! Tak, Fortera, chcesz się bawić? O! A się postawiło.
Nie gadaj. A.
Są nasiona, widzowie.
Może, wiesz co, chyba więcej belek niż wy macie. Ja mam tutaj.
No na pewno.
Masz większe łąki od nas, jak się to jeszcze wiesz.
Wiem.
Za to my na razie mamy jedną łąkę, to potem dzierżawa dojdzie, to będzie tak.
Kurwa mać.
Dobra, widzowie.
Ło, ciul. Ło.
Dobra, widzowie, ja wam kończę ten odcinek i do zobaczenia w następnym odcinku. I dobra, pożegnaj się, sąsiad.
Do widzenia.
Kuba, pożegnaj się.
O, koniczyna.
No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!